Przed chwilą właśnie rozmawialiśmy o jednostkach. Myślicie, że te kontuzje i absencje, czyli brak Alonso i brak Costy, myślicie, że która będzie bardziej bolesna?
Moim zdaniem brak Alonso. Dlatego, że tak jak mówił Mateusz, bez Diego Costy Atletico potrafi grać. Real bez Alonso też, ale jednak wydaje mi się, że w kadrze Realu nie ma takiego zawodnika, który dysponowałby takimi umiejętnościami w środku pola jak Alonso. Dlatego, że czy tam zagra Illarramendi, jak, jak się wydaje, że właśnie to on zastąpi Baska, to czy tam zagra Casemiro, czy może Khedira dojdzie do siebie już do takiej dyspozycji, że będzie mógł grać, to wydaje mi się, że nie ma takiego piłkarza, który potrafiłby tak regulować tempo gry jak Alonso i tak napędzać kontry Realu.
Wydaje mi się, że takim zawodnikiem w Realu może być Luka Modric, aczkolwiek on w tym momencie u Ancelottiego pełni zupełnie inną funkcję. Gra, gra, tak, gra bliżej, bliżej, bliżej bramki przeciwnika i nie sądzę, żeby Ancelotti cofnął Modricia e, głębiej w środek pola, e, tracąc przy tym tak kreatywnego rozgrywającego.
Właśnie trochę inna charakterystyka.
Dlatego brak Xabiego Alonso można, nie wiem, można porównać go do braku Pawla Nedveda w dwa tysiące trzecim roku w finale, kiedy Juventus mierzył się z Milanem, kiedy również czeski pomocnik pauzował za kartki. I, i to może być spore osłabienie, spore osłabienie Realu.
No Juventus wtedy przegra.
Juventus wtedy przegrał, tak.
No ale z drugiej strony y, to jednak środek boiska będzie bardzo ważną, znaczy zawsze jest, ale w tym spotkaniu szczególnie chyba no, ważną strefą, tam w końcu jest Gabi i, i Koke. No a nie ma pewności, że Casemiro i Illarramendi, czy właśnie wracający Khedira staną na wysokości zadania, więc ja bym tak nie przekreślał tej, tej możliwości, żeby Modric zagrał jednak tam na defensywnej pomocy.
Ale nie wydaje mi się. Myślę, że któregoś z nich wstawi jednak albo Illarramendiego, albo Khedirę, dlatego że gdyby Modric został tam przesunięty, no to wtedy w tej trójce środkowej Realu musiałby zagrać Di Maria i Isco.
Di Maria.
No Di Maria to podejrzewam, że i tak tam zagra, ale kto wtedy byłby tym trzecim zawodnikiem obok Modricia? Wydaje mi się, że wariant z Isco i Di Marią jednocześnie na boisku to jest zbyt ofensywny na Atletico.
Znaczy może, może, no może w sumie może jest trochę, ale,
Może właśnie to jest klucz do sukcesu, żeby wyjść ofensywnie i szybko zaatakować.
ale będzie to zaskoczenie na pewno dla Simeone.
No byłoby to zaskoczenie z pewnością.
Byłoby zaskoczenie, ale nie sądzę, że Carlo Ancelotti jest osobą, która zdecyduje się na, na aż tak odważny ruch.
Jeszcze w tak ważnym meczu.
Wydaje mi, jeszcze w tak ważnym meczu, wydaje mi się, że będzie, że, że Ancelotti nie jest odważny, moim zdaniem.
Do odważnych się należy.
Albo może jest odważny, ale nie aż tak.
A właśnie tak trochę odbiegając od tego konkretnego finału, co uważacie na temat właśnie ty, kasowania się tych kartek przed finałem?
<laughs> Może.
Czy to, to była dobra zasada, czy jednak to jest sprawiedliwe, że kartki e, eliminują z finału?
Ja bym wprowadził jakąś taką taki przepis, jeśli mógłbym to zmienić, że kartki kasowałyby się przed półfinałem. Jeżeli ktoś w półfinale na przykład dostałby w obu meczach dwie żółte kartki, no to wtedy pauzuje w finale. Ale żeby te kartki, które rzeczywiście zostały zebrane wcześniej, w tych wcześniejszych fazach, w jednej ósmej ćwierćfinale, żeby one nie miały wpływu na grę w finale, bo myślę, że to byłoby z korzyścią dla widowiska i dla kibiców.
I przede wszystkim zgodnie z duchem sportu, ponieważ no, finał Ligi Mistrzów to starcie, kiedy e, teoretycznie powinni się
Tak mi się wydaje.
Najlepsi.
spotkać e, najlepsi z najlepszymi, a w momencie, e, kiedy brakuje kilku zawodników przez, przez kartki, no, no widz, kibic zostaje obdarty z, z tej możliwości oglądania najlepszych, ale ten, ten system powinien być jasno sprecyzowany, powinien być e, już przed sezonem, jeśli by coś takiego zostało wprowadzone, to powinno być dane, dane znać przed sezonem, nie tak jak było.
A powinno być?
Myślę, że tak, myślę, że byłby to dobry pomysł. Ale do czego dążę? Chciałem powiedzieć, że to powinno być przed sezonem, a nie tak jak w pewnym momencie UEFA likwidowała te kartki tak po prostu z własnego widzimisię. Kiedy był, był półfinał, a oni nagle powiedzieli, przed drugim kasujemy kartki. No nie, wydaje mi się, że to powinno być bardziej, bardziej sprecyzowane.
To no ja się zgadzam tutaj z Damianem i z, i z Przemkiem, bo w finale powinni grać najlepsi i, i już kilka razy już był wspomniany Nedved, teraz jest Alonso, też jak Barcelona grała z Manchesterem, to nie grał chociażby Dani Alves, Ballack, tak, no było już mnóstwo takich przypadków, kiedy piłkarze, którzy przez cały sezon grali dobrze i, i stanowili o sile swojej drużyny, nie mogli zagrać w tym najważniejszym meczu.
Ballack w dwa tysiące drugim.
Dlatego taki przepis by się przydał.
Też tak sobie, jak już sobie tak luźno troszkę gdybamy, to gdybyście mogli do, do Realu albo do Atletico dodać po jednym z piłkarzy z innych drużyn, aby te, ten, który by zapewnił ten sukces, kogo byście dodali do tych składów?
Do Atletico nic bym nie zmieniał. To, co powiedzieliśmy, kolektyw, drużyna, pełny kolektyw, Simeone wiedział, jak ułożyć ten zespół i, i on wie, czego chce, ma ty, dostosował taktykę do tych ludzi, których posiada i tam osobiście nic bym nie
Pełny kolektyw, tak?
No, a po sezonie coś będzie musiał zmienić, to wtedy będzie odpowiedź na pytanie, kto powinien dołączyć do Atletico.
dołożył.
A jeśli tak się...
Właśnie myślicie, że będzie tak jak z Borussią troszkę, że właśnie i Lewandowski, i Götze, że te ci, ci najmocniejsi odejdą? Do jednak tych klubów jednak z wyższej półki.
Ciężko powiedzieć chyba, no ale że na pewno.
Wydaje mi się, że kogoś tam, kogoś tam wyrwą z Atletico.
Costa pewnie już jest posłowie z Chelsea.
Słyszałem, że Costa jest skuszony przez, przez Chelsea.
No zobaczymy, no, czeka nas ciekawe okienko transferowe.
To samo Courtois.
Na pewno Simeone będzie starał się zrobić wszystko, żeby jednak no, większość przynajmniej tego zespołu, cały ten trzon pozostał. Aczkolwiek myślę, że jest na tyle już dojrzałym i dobrym szkoleniowcem, że nawet jeśli, jeśli ktoś odejdzie, to będzie potrafił go zastąpić, tak że drużyna nie straci za wiele.
A jeśli tak się bawimy w te dywagacje, kto by się przydał, to myślę, że pod nieobecność Alonso to w Realu mógłby się przydać na przykład Andrea Pirlo. To jest troszeczkę zawodnik o podobnej charakterystyce, też potrafi...
Ale teraz czy dziesięć lat temu, Pirlo?
No nie,
Teraz, jeszcze teraz?
Teraz, nawet teraz.
doświadczony, ale ciągle
Tak, wydaje mi się, że też, też taki defensywny pomocnik, ale defensywny cofnięty rozgrywający, tak bym go określił, który też potrafi dobrym przerzutem rozprowadzić akcję i Myślę, że on mógłby się przydać Ancelottiemu. Tym bardziej, że już się, znają się z Milanu, kiedy kiedyś razem pracowali.
Zamierzchły czas.
No tak.
To Realu byście jeszcze kogoś może dodali? Bo da, do ataku wzmocnić siłę ofensywną? Czy tam jest jednak...
Pewnie czeka, czeka, żeby powiedzieć, że Robert, Robert Lewandowski powinien zagrać zamiast Benzemy. No ale Benzema ten, ten sezon ma naprawdę dobry, więc myślę, że tutaj akurat yy, na środku ataków realnie potrzebuje jakiegoś wzmocnienia.
Ja nic nie sugeruję. Tak już woli w podsumowanie, panowie. Kto jest dla was faworytem i tak jeden argument dlaczego. Damian?
Ja obstawiam na Real, jak, jak zwykle. Myślę, że on od początku był dla mnie faworytem tej Ligi Mistrzów obok, obok Bayernu, a jeżeli rozprawił się z Bayernem, to mam nadzieję, że uda się mu też to z Atletico. A jakiś argument, no Cristiano Ronaldo po prostu. Myślę, że w tak ważnym meczu Ronaldo, mimo tego, że miał problemy z, z kontuzjami w ostatnim czasie, że naprawdę pokaże to, co ma najlepszego.
A jeśli Ronaldo zawiezie, to myślisz, że Real też?
Wtedy na pewno będzie bardzo ciężko.
No to ja powiem, że jestem za Atletico i jeśli chodzi o argument, to stosując retorykę Damiana, powiem Diego Simeone po prostu.
A jak Diego Simeone zabraknie?
No, myślę, że jego akurat nie zabraknie.
Zostanie wyrzucony na trybuny na przykład?
Nie, myślę, że Atletico i tak będzie miało już przed meczem ustalone wszystko to, jak ma ten mecz wyglądać, więc wiadomo, on przyda się na ławce, znaczy będzie potrzebny na ławce, ale myślę, że oni i tak będą w stanie zagrać.
Jak, jak Guardiola będzie pomagał Riberiemu, tak może.
No. <laughs>
Przemek?
Piękny sen Atletico musi się skończyć. Mam, na, mam nadzieję, że skończy się w sobotę.
Krótko i na temat, tak? Masz nadzieję, czy jednak sercem za Realem?
Tak. Mam nadzieję, czyli mimo wszystko tak, za Realem.
Dziękuję panowie za dzisiaj, dziękuję państwu i zapraszam do oglądania finału.
Dzięki.